Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Więc to zaczynam 10. raz, ale pluszak cały czas tutaj i nie mogę po prostu zacząć, bo on cały czas... Okej, wszedł na dywan. O, i przyszedł jeszcze tutaj. No dobra, teraz już mogę zacząć, więc hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zrobimy sobie drugą część naszej pogadanki na temat pracy twórcy internetowego, influencera, jakkolwiek chcecie ten zawód nazywać. Powiem Wam o takich różnych rzeczach z zakulis, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście zapraszam Was do oglądania dalej. Zrobiłam to tak, że dzisiaj jeszcze wrzuciłam na story, żebyście zadawali pytania, ale najpierw chciałabym odpowiedzieć jeszcze na kilka z poprzednich, bo no właśnie dlatego chciałam zrobić część drugą. Pierwsze pytanie, na jakiej podstawie odrzucam współpracę? I tak naprawdę to przede wszystkim pierwsze pytanie, jakie sobie zadaję, czy to jest w ogóle coś, co po pierwsze albo sama byłabym tym zainteresowana, a po drugie, czy to jest taki produkt, usługa, czy cokolwiek, co pasuje do tego, co robię w internecie. Bardzo często dostaję propozycje współpracy z różnymi bankami, pożyczkami i tak dalej. No i to są tematy, których nigdy się nie podejmę, mimo tego, że oni naprawdę bardzo fajnie płacą. To ten temat kompletnie nie pasuje do tego, co robię tutaj w internecie, więc właśnie na przykład to jest powód, dla którego odrzucam tę współpracę, więc tak naprawdę to są te dwie kwestie. Po trzecie, czy jest to marka, którą w ogóle lubię, czy jestem nią zainteresowana, więc tak to wygląda. Marka, na której się zawiodłaś. Oczywiście nie będę mówić, o kogo chodzi, ale była jedna marka, z którą współpracowałam i po prostu dostałam parę razy takie niezbyt fajne odpowiedzi i stwierdziłam, że już raczej rozchodzę się z tą marką i nie chcę raczej z nią dalej współpracować, mimo tego, że byli tym zainteresowani, ale trwam przy swoim postanowieniu i po prostu było mi wtedy przykro, jak to przeczytałam i stwierdziłam, że no nie chcę z taką marką po prostu współpracować. Ile procent proponowanych współprac przyjmujesz? I ciężko mi jest tak powiedzieć, ale myślę, że jak dostaję powiedzmy, że z 10 propozycji dziennie, to ostatecznie, może nie, że ostatecznie, ale że przechodzi <laughs> jakby do tego etapu drugiego jedna, dwie współprace. Bardzo często dostaję też po prostu współpracy tych typowych skamów, na które nawet nie odpisuję, ale jeżeli chodzi już o takie konkretne współprace, to myślę, że tak jedna, dwie i to mówię o tych współpracach też, które dostaję na swojego maila, dlatego że mam swoją menadżerkę z sieci partnerskiej i ona też mi ogarnia współpracę, ale też czasami dostaję na swojego maila i jeżeli jestem czymś zainteresowana, to wtedy po prostu tego maila przesyłam do mojej menadżerki, która wszystko wycenia i prowadzi już te wszystkie rozmowy dalej, więc później ja już się nie kontaktuję raczej z tą firmą, tylko właśnie wszystko przechodzi przez menadżerkę. Oznaczenie powinno zawsze być, ale ostatnio ludzie przesadzają w doszukiwaniu się współprac. I to też już chyba kiedyś Poruszałam ten temat na Instagramie i jest to dosyć taka przykra sytuacja, dlatego że szczególnie w przypadku osób, które zawsze oznaczają współpracę, bo no nie jestem jedyną osobą, która oznaczała współpracę przed tym wymogiem, gdzie trzeba było już oznaczać. I w momencie, kiedy właśnie pojawiła się ta sytuacja, że no były te skamy, nikt nie oznaczał tych współprac, że niby zaśnik sami sobie kupili, no to zaczęło się takie doszukiwanie. Tak samo jak właśnie była ta cała, no nie wiem, drama, afera z Jessicą Mercedes i tymi koszulkami. I później nagle wszystkie marki odzieżowe w Polsce dostały rykoszetem i zaczęły być kierowane do nich pytania, czy Wy na pewno szyjecie w Polsce i czy Wy na pewno robicie to od zera. To tak naprawdę to jest dokładnie taka sama sytuacja teraz właśnie u nas w naszym świecie, czyli ja czasami robię takie recenzje na Instastory. I teraz już nie, ale właśnie jak była ta taka najbardziej to wszystko rozdmuchane, to dostawałam pytanie, czemu nie oznaczasz, że to jest współpraca, gdzie nawet mówię w filmie, w tym Instastory, że na przykład to kupiłam i dostaję pytanie, czemu nie oznaczasz? Albo też, jeżeli coś dostałam w paczce PR-owej, chociaż zazwyczaj jak mówię, że jak coś testuję, że dostałam w paczce PR-owej, to mówię, że to było w paczce PR-owej, ale ludzie nie potrafią zrozumieć, że paczka PR-owa to nie jest to samo co współpraca, więc nie mamy obowiązku oznaczania, że coś jest z paczki PR-owej, mimo tego, że raczej nikt nie ma z tym problemu, bo to nie jest nic złego, że ktoś dostał paczkę PR-ową, ale zauważyłam, że właśnie dużo ludzi myśli, że jeżeli to jest paczka PR-owa, to to już jest współpraca. Może też każdy inaczej to rozumie, ale jeżeli mówimy o tych takich prawnych zasadach, no to paczka PR-owa nie jest współpracą i nie mamy obowiązku tego oznaczania, ale no nie ukrywam, że jest to przykre, jeżeli ja coś po prostu recenzuję, polecam i tak dalej i później <laughs> pojawiają się wiadomości prywatne, czemu nie oznacza, że to jest współpraca, albo że to jest współpraca, a jak na przykład powiem, że to nie jest współpraca, że tylko dostałam na przykład to w paczce PR-owej, co też mówiłam na story, to później właśnie mam takie zarzuty, to i tak jest współpraca, więc i tak powinnaś to oznaczyć, bo przecież marka ma z tego korzyści. Ale znowu teraz idąc tym tokiem myślenia, ja sobie coś kupię w jakiejś tam drogerii i powiedzmy, no nie wiem, będzie to olejek do demakijażu z Eveline, obojętnie. I ja go kupiłam. I teraz powiedzmy, że Wam go polecę, on jest super. Czy ja wtedy też powinnam oznaczyć, że to jest współpraca, bo firma ma korzyści materialne z tego? No nie. A to, że wysyła, to po prostu ona liczy na to, że ja to pokażę. Natomiast no, nie ma żadnego zobowiązania. Ja też nie muszę mówić pozytywnie na temat tych produktów, nie muszę mówić nic o tych produktach, to jest tylko i wyłącznie moja wola, czy ja to pokażę, czy nie. Więc podsumowując, zgadzam się z tym, że oczywiście współprace powinny być oznaczane, Ale też fajnie byłoby mieć więcej wyrozumiałości od widzów i niedoszukiwanie się takiej współpracy też byłoby miłe. Influ, które mówią, że nie nagrywają z filtrem, ale jednak te filtry dodają. Słabe. I to jest bardzo słabe. Ja też o tym już mówiłam jakiś czas temu, kiedy była ta afera z jedną dziewczyną, która nagrywała na story w filtrze, gdzie mówiła, że ani nie ma makijażu i reklamowała jakieś tam produkty do pielęgnacji. I teraz jeżeli chodzi o moje podejście do tego, to ja na przykład nie mam problemu z tym, że ktoś na co dzień na story nagrywa się z filtrem, no bo logiczne, że to po prostu wygląda ładniej, estetycznie i tak dalej, no i wszystko ok. Problem pojawia się natomiast w momencie, kiedy jest reklama i kiedy robimy współpracę, czy to z pielęgnacją, czy na przykład z jakimś produktem do twarzy, czy nie wiem, tuszem do rzęs i tak dalej, i wtedy używam na przykład filtrów wygładzających, takich, gdzie macie te sztuczne rzęsy i tak dalej, to tak, wtedy to już jest problem i w niektórych krajach jest to zakazane. I też właśnie w niektórych krajach chyba robi się powoli tak, że trzeba też oznaczać, kiedy się w ogóle używa filtrów, mimo tego, że to widać pod nikiem, ale też można zrobić tak, żeby tego widać nie było. No ale zdecydowanie, kurczę, jeżeli już coś reklamujemy i jesteśmy z tego zadowoleni, no to filtry nie są potrzebne, a wszyscy dobrze wiemy, że skóra ma teksturę i to nigdy nie będzie wyglądało tak, że nagle mamy wszystko wygładzone, a już dla mnie jeszcze gorsze jest reklamowanie pielęgnacji z filtrami. To już jest bardzo słabe, więc tutaj zdecydowanie zgadzam się, że przy współpracach nie powinno być tych filtrów. Poza współpracami, no to już jest decyzja tej osoby, ale przy współpracach moim zdaniem nie. Jak się zachować, gdy cena za współpracę jest kusząca, ale kosmetyk zwykły to bubel? Dla mnie tutaj nie ma w ogóle żadnej rozkminy, po prostu ja takiej współpracy bym nie wzięła i tak jak Wam właśnie mówiłam, że z tymi bankami i tak dalej, te banki naprawdę fajnie płacą. Jest bardzo dużo różnych marek, które naprawdę bardzo dobrze płacą, ale dostaniecie raz te pieniądze, ktoś kupi ten kosmetyk z Waszego polecenia, okaże się być beznadziejny i stracicie zaufanie nie na chwilę, tylko na cały czas, bo skoro raz poleciliście bubel i dostaliście za to pieniądze, to później będzie takie przekonanie wśród osób, że wszystko, co polecacie, jest no, niegodne polecenia, czy jest tam słabym kosmetykiem i takiego zaufania raczej albo nie da się odbudować, albo będzie bardzo ciężko, więc lepiej mniej zarobić, ale mieć to zaufanie i polecać faktycznie kosmetyki, które Wam się sprawdzają, niż powiedzmy, że tam nachapać się parę razy i skończyć.
To też oczywiście zależy od tego, jakie Wy macie do tego podejście, ale no jeżeli chce się być długo w branży i chce się mieć dobre zdanie na swój temat, no to jednak trzeba dobrze wybierać tę współpracę. O, to jest też fajne pytanie, bo też dużo było pytań o agencję, więc dlaczego osoba z tak dużymi zasięgami jak Ty potrzebuje być w agencji? Teoretycznie, jak dobrze się orientuję, nie musiałabym być w agencji, natomiast agencje, często jest tak, że na przykład nie wszystkie współprace, które Wam tutaj pokazuję, ja dostaję, tylko właśnie dostaje je agencja. Czyli takie bardzo duże korporacje jak Coty, tak Coty, to chyba się Coty mówi, czyli Bourjois, Rimmel i tak dalej. Oni nie odzywają się na przykład do mnie, tylko właśnie odzywają się albo przez agencję jeszcze reklamową do agencji mojej, albo po prostu już przez agencję i to są takie współprace, których ja na przykład sama bym nie dostała, gdybym tej agencji nie miała. No i też nie ukrywam, że jest to łatwiejsze, dlatego że ja nie muszę się zajmować żadnymi umowami, nie wyceniam żadnych współprac, wszystko idzie przez moją menadżerkę, więc jasne, że ja oddaję im jakiś tam procent, natomiast też ten czas, który musiałabym przeznaczyć na wyceny, na rozmowy z klientami, na umowy, byłby sporą częścią mojego dnia, a po prostu ten czas mogę przeznaczyć na coś innego, na nagrywanie filmów, na montowanie i tak dalej, więc mi osobiście to pasuje, że mam kogoś i jestem zadowolona z tego, jak współpracuje mi się z LifeTube'em, więc też nie czuję potrzeby żadnej zmiany. Jasne, że to też jest kwestia indywidualna. Ja akurat trafiam na takie menadżerki, z którymi dobrze się dogaduję. One też wiedzą, jaki ja mam sposób nawiązywania współpracy, że nie biorę też każdych współprac, że bardzo zależy mi na takiej kontynuacji też z markami, z którymi już wcześniej współpracowałam, z którymi mi się dobrze współpracuje. No i oczywiście, że najpierw testuję i dopiero później mówię, czy tak, czy nie, bo czasem jest tak, że na przykład mówi się tak i jeszcze przed przetestowaniem kosmetyku, no i potem już to idzie, już się podpisuje umowa i tak dalej, a ja zawsze zaznaczam, że dobra, najpierw, że wstępnie jestem zainteresowana, dostanę produkt, przetestuję i wtedy powiem ostatecznie, czy tak, czy nie. No i zdarza się, że powiem tak, zdarza się, że powiem nie, więc to zależy. Czy gdyby social media nie przynosiły mi dochodu, to nadal bym tu działała? Na pewno tak. No i ja zaczęłam nie zarabiając, więc no, nie zaczęłam tworzyć tutaj materiałów po to, żeby zarabiać, tylko dlatego, że to było coś, co lubiłam, więc na pewno bym tutaj została. Czy zarabiam także na Instagramie i TikToku? Jeżeli tak, to podaj ile mniej więcej. Na Instagramie, na TikToku nie zarabiam, więc tam tworzę po prostu, bo chcę i tyle. A jeżeli chodzi o Instagram, no to ciężko mi jest powiedzieć, bo na przykład, czekajcie, bo ja sama nie pamiętam. Czy ja w ogóle w styczniu coś na Instagramie zarobiłam? Czy ja miałam jakąś współpracę?
A, miałam z Hebe, ale to z Hebe miałam razem, to była ta fota i to było odnośnie tego filmu Urodomaniaczki by Hebe. Czyli, że ja nagrywałam z nimi film i jeszcze jako do tego, i do tego właśnie było zdjęcie i story na Instagramie. No ale to ciężko mi jest wycenić, dlatego że to nie był post tylko na Instagramie, tylko to było to wszystko, czyli tam jeszcze były inne rzeczy i był jeszcze film, więc tutaj nie mam pojęcia, ile zarobiłam z samego Instagrama, bo to raczej się nie rozdziela. A tak, to wcześniejsza współpraca i to było, słuchajcie, 26 stycznia, a wcześniej było 28 grudnia i to było miesiąc przerwy miałam. I to było Bourjois, ale to było... Aha, to był tylko Instagram. Ale wiecie co, jeżeli chodzi o zarobki, to ja w ogóle... Bo też było pytanie, czy ja cały czas zarabiam tyle samo i czy pieniądze są w stanie mnie przekonać. Ja nie wiem, ile ja na tym zarabiam. Bo to w ogóle... <laughs> Alan też czasami się ze mnie śmieje, bo na przykład mam już jakąś tam współpracę, ja już w ogóle nagrałam film, wszystko super fajnie, czy tam zrobiłam zdjęcia i Alan się do mnie pyta, ile na tym zarobiłaś. Ja tak... Nie wiem. Ja wiem, że to nie jest najbardziej biznesowe podejście, ale już, bo tak sobie tutaj Wam dookoła kręcę, że nie chcę tak powiedzieć, nie mogę mówić konkretnych sum, więc powiem ogólnie, że zazwyczaj, jeżeli to jest tylko i wyłącznie Instagram, czyli powiedzmy zazwyczaj to jest post i Instastory, pakiet Instastory, to to jest kilka tysięcy. W moim przypadku. Oczywiście osoby, które będą miały dużo większe zasięgi, to będzie kilkanaście tysięcy, jeżeli mają jeszcze większe zasięgi, to będzie kilkadziesiąt tysięcy, u mnie to jest kilka tysięcy. No i ja właśnie miałam to Bourjois i potem miałam Equilibre, ale to było razem z lokowaniem na YouTubie i to było 29 listopada. Ej, patrzcie, wychodzi, że mam współpracę na Instagramie co miesiąc, jedną. Więc no, jak możecie też zobaczyć po moim Instagramie, no nie szaleję jakoś ze współpracami na Instagramie, bo nie wszystkie mi pasują i wybieram to tylko, co mi się podoba. Jaka była najprzykrzejsza sytuacja, jaka Cię spotkała w związku z byciem influencerką? I to była chyba, ja nie wiem, czy ja w ogóle Wam to kiedy opowiadałam chyba to na jakimś live'ie, ale w momencie, kiedy mieszkałam jeszcze w tym swoim poprzednim mieszkaniu, to tam miałam też zarejestrowaną firmę. I teraz niestety jest tak, że ludzie, nie wiem dlaczego, ale bardzo są zainteresowani tym, gdzie ktoś mieszka. I no, rejestrowałam tą firmę nie myśląc o tym, że ktoś może to wykorzystać. I pewnego dnia siedziałam sobie w domu i nagle usłyszałam dzwonek do domu, odebrałam i odezwał się chłopak i powiedział mi coś w stylu: cześć, pisałem do Ciebie na maila, ale mi nie odpowiadałaś, więc przyszedłem tutaj, dlatego że chciałbym, żebyś nagrała film z moją niepełnosprawną dziewczyną, bo to jest jej marzenie i fajnie by było, jakbyście nagrali i żeby się wypromowała.
Słuchajcie, jak mi wtedy zaczęło serce bić z przerażenia, że w ogóle ja się zapytałam wtedy, pamiętam, że strasznie mnie zatkało i zapytałam się, skąd ma mój adres, a on właśnie tak jakby to nie było naprawdę nic takiego, że po prostu znalazł go w internecie, wpisując moją działalność gospodarczą. I wiecie, co ja odpowiedziałam? Zamiast powiedzieć coś, że to nie jest okej i tak dalej, powiedziałam, że dobrze, sprawdzę tego maila i się rozłączyłam. I wiecie, i teraz ja sobie mogłabym wymyślać, że co by było, jakby powiedział, że to jest kurier, ja bym go wpuściła do domu. Co jakby miał jakieś inne zamiary. I po prostu ja byłam wtedy, zobaczcie, ja do dzisiaj mnie to przeraża, bo ja ogólnie też nie jestem jakoś super otwartą osobą. Jestem zdecydowanie introwertykiem, więc jak ja coś takiego przeżyłam, byłam tak zestresowana i później w ogóle, no nie ukrywam, że bałam się wyjść z domu, a też ale on był wtedy w pracy, ja musiałam z misiakami wyjść, ja nie wiedziałam, czy on dalej stoi pod domem, czy nie, więc to było mega stresujące i na pewno zapamiętam to do końca życia. I dlatego też właśnie postanowiłam, że ani nie chcę zrobić konkretnego house touru, żeby nikt, kto nie powinien, nie dostał za wielu informacji, gdzie w tym momencie mieszkam. Bardzo mocno staram się chronić to, nie pokazywać, jakie mam widoki z okna i tak dalej, i tak dalej. Bo ja też bardzo dużo właśnie pytań dostawałam, ile ma metrów kwadratowych moje mieszkanie, czy to jest nowe budownictwo, ile mam pokoi, jakie mam rozmieszczenie, czy zrobię house tour. Ja wiem, że nie każdy pisze to po to, żeby to jakoś wykorzystać, no ale właśnie nie wiecie, kto siedzi za tą drugą stroną ekranu i jeżeli na przykład ja powiedziałam tą informację dla osoby, która po prostu była ciekawa, to okej, ale co jeżeli to dotarłoby też do osoby, która no niekoniecznie jest ciekawa z tych takich, wiecie, przyjemnych względów. Najdziwniejsze, najśmieszniejsze współprace albo wymagające dużo w zamian za nic. I tutaj jak czytałam to, to właśnie przypomniała mi się, że miałam kiedyś propozycję współpracy ze Stradivariusem. I to było dla mnie mega ekscytujące, ale oni chcieli bardzo dużo. Bardzo dużo za bardzo mało. I to było aż takie, wiecie, to było, nie wiem, kilka tysięcy, ale bardziej poniżej tych 5000, a naprawdę tam było bardzo dużo świadczeń, więc myślę, że to było to. I z jednej strony się cieszyłam, ale znowu z drugiej strony, no szanujmy się. I to jest marka, <laughs> którą stać na to, bo to też jest różnica, żeby nie było, że ja tutaj wyśmiewam. Jeżeli to jest mała marka, która dopiero startuje i mi się to podoba i chcę to reklamować, to jasne, ja mogę wziąć mniej. Natomiast kiedy to jest ogromna firma, to jest Stradivarius, kurczę, i tak mało płacą, no to wtedy... I myślę, że chciałabym zakończyć Pytaniem, które jest ciężkie i ciężko mi jest jednoznacznie na nie odpowiedzieć, czyli czy potrafiłabym współpracować barterowo, ale za super produkt, czy tylko płatne współpracę. I teraz dlaczego to jest ciężkie? Dlatego, że wydaje mi się, że cały czas ludzie i marki, które nie siedziały wcześniej w internecie, nie rozumieją za bardzo, dlaczego my bierzemy pieniądze za reklamę. I teraz z mojej perspektywy raczej barter w tym momencie już nie wchodzi w grę. Nie wiem, co by to musiało być, żebym wzięła barter, dlatego że po prostu to jest moja praca. Ja za to płacę podatki, płacę za mieszkanie, płacę za jedzenie. I teraz jeżeli brałabym regularnie barter, no to po prostu ja nie miałabym z czego opłacić tego wszystkiego, a no nie tak wygląda praca. I to niestety jest tak, że dalej takie nawet większe marki czasami do mnie piszą i właśnie chciałyby jakąś tam reklamę za barter, no a to niestety tak nie działa, no bo też, no nie wiem, powiedzmy tusz do rzęs, on kosztuje 20 zł. I ja za to na przykład, i czasami jest tak, że chcieliby i post, i lokowanie na YouTubie, i Instastory. No to po prostu w tym momencie tak już nie działa. I mogą jasne wysłać paczkę PR-ową, jeżeli mi się to spodoba, no to pewnie to się gdzieś pojawi. Jeżeli mi się to <laughs> gdzieś nie spodoba, no to pewnie to też się gdzieś pojawi w jakimś chat make-upie, jak będę testować i tak dalej, i tak dalej. No i też oczywiście do tego musimy jeszcze doliczyć ten czas, który ja muszę przeznaczyć na to, żeby stworzyć ten post, żeby obrobić zdjęcie, żeby napisać opis, żeby zrobić story. To też nie zajmuje 5 minut. Ja wiem, że ludziom się wydaje, że takie zrobienie foteczki szybko do coś tam w Lightroomie napisać opis, to zajmuje chwilę. No, nie zawsze. Chciałabym, żeby marki, które dopiero w to wchodzą, bardziej też szanowały nas, bo niestety, też z doświadczenia, większe korporacje, marki nie szanują twórców. Oni mają Was czasami, nie zawsze i nie wszystkie oczywiście, ale to jest tak, że oni mogą zawieść, ale Ty zawieść nie możesz. I nawet jeżeli umawiamy się na jakieś terminy i mówimy, że dobra, to będzie wtedy dzień publikacji, na przykład ja nie mam nic innego przygotowane na ten dzień, bo wtedy jest publikacja, a ktoś tam po prostu nie odpowiada, nie ma go, nie ma go w pracy. I to jest dla mnie brak szacunku. Jeżeli chcemy razem działać, no to i ktoś coś daje od siebie, i ja coś daję od siebie, bo i oni mają korzyść, i ja mam korzyść, więc fajnie byłoby pracować w synergii. I też czasami jest tak na przykład, że umawiam się z kimś, że wyślę na jakiś termin film i coś mi wypadnie po prostu, nie wiem, w życiu prywatnym, że nie jestem w stanie, to ja wtedy zawsze informuję, że przepraszam, nie dam rady na ten dzień, ale wyślę wtedy i wtedy i czy będę mogła spodziewać się szybkiego feedbacku, żeby w razie co jeszcze ewentualnie coś poprawić. Zazwyczaj jeżeli mam takie relacje z firmami, to raczej nigdy nic nie poprawiam, bo wszystko zawsze jest okej. Ale no, czasami się zdarza, że na przykład, nie wiem, coś źle powiem, coś trzeba poprawić, coś trzeba dopisać. I w momencie, kiedy mamy dobre relacje i szacunek jest i z jednej, i z drugiej strony, no to wszystko dużo lepiej działa. Nie wiem już do końca, do czego zmierzałam, ale Tyle. I myślę, że to jest już też wszystko, o czym chciałam Wam dzisiaj poopowiadać. Myślę, że fajnie było i że Wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach. I jak widzicie, ja też mam sporo, może, no nie wiem, czy, nie chcę mówić, że doświadczenia, ale jestem tutaj 11 lat. W maju będzie 11 lat, kiedy nagrywam filmy na YouTubie, więc lubię się dzielić tym, co mnie tutaj spotkało, przeszło i tak dalej, więc jeżeli dalej będziecie zainteresowani trzecią częścią, to jak najbardziej jestem otwarta. A teraz już będę kończyć. Zobaczcie, że też miś przetrwał cały czas, więc mam nadzieję, że fajnie Wam się na niego patrzyło. Tak, misiu? Byłeś grzeczny? Żeby nie było, że tylko miś siedział razem z nami, to jak widzicie, Pluszuś również. A teraz już będę kończyć, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i oczywiście widzimy się w sobotę. Do zobaczenia! Pa!